Cześć, witam Was raz jeszcze na moim perfumowym kanale Perfumowe Szkice. Postanowiłam, że idąc za ciosem nagram dla Was w ten sam dzień jeszcze jeden filmik, który pewnie ukaże się dopiero w przyszłym tygodniu, ale ponieważ mam chwilę wolnego czasu, to pomyślałam, że wykorzystam go i nagram kolejną recenzję. A będzie ona poświęcona bardzo znanej wodzie perfumowanej z domu mody Chanel, której autorem jest Olivier Polge. Woda wyszła w dwa tysiące dziewiętnastym roku i jest to Chanel Chance Eau Tendre. Już Wam pokazuję butelkę. To będzie bardzo krótka recenzja, naprawdę, bo nie da się mówić długo o <laughs> perfumach, które są po prostu czystą radością zamkniętą we flakoniku. To są perfumy tak wdzięczne, tak radosne, dziewczęce, młodzieńcze, no, poprawiające nastrój, jednocześnie podobające się wielu osobom. Tak? To jest, to jest naprawdę po prostu blind buy na prezent dla każdego, bo no, nie można być za starym na radość. No, to jest coś niesamowitego. To jest po prostu radość zamknięta we flakoniku. I ten flakonik zawiera w sobie wodę, która ma następujące nuty zapachowe. W nucie głowy znajduje się pigwa oraz grejpfrut. W nucie serca znajduje się esencja różana i absolut jaśminu, a w nucie bazy białe piżmo. Zapach jest naprawdę bardzo, bardzo radosny. On mi się kojarzy, ja, ja nie mogę uciec od tego porównania, po prostu ciągle mam je w głowie. On mi się kojarzy z roszponką, która uciekła z tej wieży. No po prostu wszystkim zachwycona. Patrzę na wszystko przez różowe okulary. To jest naprawdę zapach dla osób, które potrzebują poczuć się dobrze, potrzebują poczuć się lepiej, potrzebują poczuć te skrzydła, które nagle im wyrastają i ubrać po prostu te różowe okulary i zobaczyć ten świat w lepszych barwach. Przepiękny zapach. Ta róża, ona, ona nie należy do tych takich róż ciężkich, jesiennych, obfitych, kremowych. Nie, ona jest bardzo taka soczysta, bardzo świeża, bardzo rześka. I tak samo otwarcie jest też od razu bardzo takie radosne i rześkie, dzięki temu, że użyte tam cytrusy nie są z kategorii słodkich, tylko właśnie raczej z takich kwaśnych i takich od razu wpadających do nosa. Także sam zapach jest naprawdę, naprawdę urzekający. W moim odczuciu niestety na mnie dosyć nietrwały. No, jest to dla mnie spora wada w przypadku tego zapachu, ponieważ jeżeli woda perfumowana o pojemności trzydziestu pięciu mililitrów kosztuje powyżej czterystu złotych, to naprawdę powinna trwać dłużej. Akurat na mnie niestety tak nie jest. I parametry tego zapachu to dla mnie mniej więcej od czterech do maksymalnie sześciu godzin, przy czym ostatnie dwie są bardzo, bardzo, bardzo blisko skórne. Samo otwarcie uważam za bardzo ładnie projektujące.
dosyć mocno wyczuwalne. Natomiast środek zapachu jest już bardziej przy ciele, bliżej Was. Będzie wyczuwalny gdzieś tak, powiedzmy sobie, z takiej standardowej odległości półtorej do dwóch metrów od Was ta chmurka zapachu będzie się unosiła. Białe piżmo w bazie nie jest w zupełności ciężkie, nie, nie, ono jest czyściutkie, ono jest również lekkie. Osoby, które może niespecjalnie przepadają za nutą piżma, w ogóle moim zdaniem nie powinny się go obawiać. Jak najbardziej całość wydźwięku tego zapachu jest no, niesamowicie po prostu urocza, tego się nie da inaczej ująć. Zapach jest już no, siedem lat na rynku, więc myślę, że wielu z Was miało okazję go zakupić, przetestować. Dajcie mi proszę znać, jakie są Wasze wrażenia. Jakie inne zapachy Wam się kojarzą, kiedy, kiedy nosicie ten, ten konkretnie zapach. I zapraszam do obejrzenia innych moich recenzji. Zapraszam na mój kanał perfumowy. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie jakiś komentarz, ślad po sobie albo subskrypcję. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć!